Jak przestać myśleć i przestać mieć tego wiecznego ujadacza w głowie? Po pierwsze trzeba zrozumieć, że myśli nie są tobą. Są zaprogramowane w odpowiedni sposób. Twój mózg jest jak komputer. Możemy poniekąd wziąć sobie to pod lupę i nadać sobie temu sens, jaki chcemy, ale tak naprawdę mamy myśli, które są pozytywne, wspierające. Ja na to mówię takie myśli duszy albo intuicja, która podpowiada Ci, że wszystko będzie dobrze. I drugi zestaw myśli, który jest mocno niewspierający. Niektórzy nazywają to na przykład takie diabelskie, szatańskie myśli. E, możesz sobie to nazywać jak chcesz, natomiast najważniejsze jest, aby zrozumieć, że jednym z najlepszych narzędzi, aby pracować nad sobą i przestać w ogóle myśleć, bo jest to możliwe, uwierz mi, ja jestem na to genialnym przykładem, że można całkowicie przestać myśleć, dzięki temu, że medytuję. Im częściej będziesz wprowadzać się w stan w med- medytacji, tym Twój mózg przestaje być tak mocno przebodźcowany. Więc możesz się położyć ze spokojem, spać, możesz wstać rano ze spokojem, ale przede wszystkim możesz w ogóle wyciszać się dzięki temu, że będziesz medytować. Daj znać w komentarzu, czy stosujesz medytację. Bądź sobą.